Panie prezydencie, Bełchatów włączył się, a właściwie został zaproszony do udziału w projekcie, który, w, którego organizatorem jest Uniwersytet Łódzki.
Rzeczywiście rektor Uniwersytetu Łódzkiego, profesor Nykiel, zaprosił między innymi Bełchatów do udziału w projekcie pod nazwą Akademia Samorządowa. Akademia Samorządowa, czyli projekt, który ma w swoim zamyśle przygotować w oparciu o potencjał naukowy Uniwersytetu Łódzkiego i doświadczenia samorządów, między innymi Bełchatowa. Wśród tych samorządów jest również Łódź, Kutno, Skierniewice, Sieradz, Piotrków Trybunalski, Zgierz. W tym gronie znaleźliśmy się również i my, znalazłem się ja jako prezydent miasta, aby z poziomu praktyki i z poziomu nauki tworzyć warunki do przygotowania dobrych kadr, które kształcą się na Uniwersytecie Łódzkim, w szczególności na Wydziale Zarządzania, gotowych do wejścia w proces czynnego uczestnictwa w kreowaniu i zarządzania miastami, miastami, gminami. Tak naprawdę wsłuchiwanie się w pragmatykę, w, w ten doświadczenia samorządowe połączone z pracami naukowymi Uniwersytetu Łódzkiego mają przynieść określony efekt. Mają przynieść również określony efekt dla studentów, którzy w zamyśle tego projektu mają być uczestnikami praktyk, doświadczeń, badań, które mają być badaniami, które nie tylko służą nauce, ale służą również um, samorządom do rozwiązywania określonych problemów. Wiemy doskonale, jak dziś wiele potrzeba analiz różnego rodzaju do tego, aby być skutecznym, szczególnie w aplikowaniu o środki pomocowe. My dziś tak naprawdę jako samorządy koncentrujemy się na tym, aby po raz kolejny być przygotowanym do nowej perspektywy unijnej. Ten projekt jest na to ukierunkowany. Pożytek płynący z doświadczeń nauki, z ich potencjału ma również być wykorzystany w samorządzie jako element konstruktywnego tworzenia dokumentów niezbędnych do tego, aby być, być skutecznym w tym procesie, w tym wyścigu o kolejne inwestycje wspierane z Unii Europejskiej.
Wczoraj było takie inauguracyjne spotkanie. Wiemy, jak teraz to będzie wyglądało dalej?
Tak, oczywiście projekt zakłada wiele elementów tak zwanych podprojektowych, które będą realizowane w różnych obszarach, o których przed chwileczką powiedziałem, a więc badania, a więc wymiana doświadczeń, a więc Konferencje, które mają być prowadzone również przez samorządowców, tych pragmatyków. Wczoraj mieliśmy już taką pierwszą konferencję dotyczącą problematyki zamówień publicznych. Inaczej ten świat wygląda z punktu widzenia naukowca, który zajmuje się literą prawa wyłącznie pisanego, a inaczej ten problem wygląda z punktu widzenia pragmatyka, tego, który ustawę o zamówieniach publicznych stosuje na, na co dzień, który musi przebrnąć przez wiele trudnych tematów, które nie są jednoznacznie rozstrzygnięte, a życie je przynosi. Ten, te obszary będziemy poruszać, o tych obszarach będziemy mówić, do tych obszarów będziemy przygotowywać młodych ludzi, którzy nie tylko z punktu widzenia teorii mają być przygotowani, ale mają być również przygotowani z punktu widzenia funkcjonowania tego prawa tu na miejscu, w samorządach, samorządach gminnych, powiatowych czy wojewódzkich.